Wystawione dzieła są efektem pracy studentów Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie. Pracownia ceramiki prowadzona jest przez profesora Czesława Dźwigaja i Maritę Benke-Gajdę, która w tej pracowni uczy technologii. Jak sama przyznaje, rzeźba ceramiczna jest trudną dziedziną artystyczną, wymagającą artystycznego zaangażowania i wysiłku.
Jest to gatunek sztuki wymagający ogromnej dyscypliny, takiej dyscypliny autorskiej, to znaczy poza pomysłem, poza technologią, którą trzeba znać, wymaga też dużo wysiłku fizycznego. Nie ma tak, że ceramika jest lekką dyscypliną i każdy ją może zrobić. Ceramika jest wbrew pozorom dyscypliną trudną, uczącą bardzo pokory, ale efekty, jeżeli ta rzeźba już przejdzie przez ogień i zadawala nas, jest taka, jaką sobie wyobrażaliśmy, to jest ogromna przyjemność dotykać tych efektów.
Eksponowane rzeźby są wyrazem osobowości ich twórców. Wystawa przedstawia tylko mały fragment prac, które powstały w przeciągu ostatnich 4 lat.
Ciekawymi są postawy twórcze naszych studentów, bo tak się świetnie w naszej pracowni składa, że przychodzą indywidualności do tej pracowni. Wybierają sobie materię ludzie, którzy są o różnych temperamentach, różnych spojrzeniach na sztukę. I poza realistycznymi przedstawieniami można zobaczyć tutaj sztukę abstrakcyjną wręcz, tak mówiąc w dużym uproszczeniu. Ta sztuka jest wyrazem namiętności autorów, wyrazem ich osobowości, prawda? One są bardzo różne też w samej technologii ceramiki. Jedne są szkliwione, inne nie są szkliwione, są angobowane, są różnie budowane, są budowane z ręki, są budowane z odcisków, z form, które student musiał wcześniej sobie przygotować, specjalnych form do ceramiki.
Pracownia ceramiki w Akademii Sztuk Pięknych rozpoczyna się na drugim roku akademickim jako pracownia wolnego wyboru w materiale. Na uczelni istnieją 4 pracownie, a wśród nich kamień, drewno, brąz i ceramika.
Studenci, którzy do nas przychodzą, na drugim roku uczą się technologii ceramiki przez pierwszy okres i wtedy mają takie tematy jakby trochę przez nas zadane, czyli muszą nauczyć się budować formę, która jest pusta w środku. Muszą to robić z ręki, czyli nie posługują się żadną formą gipsową. Budują najpierw formę z ręki, budują ją i to jest pierwsze ćwiczenie. Potem to się rozwija w trakcie i równolegle idzie technologia ceramiki, czyli uczą się materiału. Po tym pierwszym roku, jeżeli zostają na trzecim roku u nas, ale w większości wybierając pracownię zostają u nas, zaczynają realizować już absolutnie własne pomysły, własne chęci.
Uroczysty wernisaż otwierający wystawę odbył się w piątek 7 listopada. Wśród zgromadzonych gości obecni byli przedstawiciele władz miasta oraz miłośnicy rzeźby ceramicznej. Wystawiona ekspozycja czynna będzie jeszcze przez kilka tygodni.